No, znam Marka Nogajskiego. Jest to uczciwy, kompetentny, szlachetny, bardzo serdeczny przyjaciel i ma u mnie głos.
Doceniam jego pracowitość, będę głosowała na Marka.
Każda partia, każdy komitet ma w tych wyborach swoją drużynę. Kandydaci chwalą się poparciem polityków z pierwszych stron gazet, posłów na Sejm, marszałków, wojewodów, którzy udzielili im poparcia i wychwalają umiejętności przyszłych radnych. Swoją drogą jest to swoisty fenomen, że ci ludzie tak doskonale znają kandydatów na radnych nawet na tych najniższych szczeblach samorządowych, ich życiorysy i wybitne osiągnięcia. Ja też mam swoją drużynę. Moją drużyną jesteście wy, mieszkańcy naszego regionu, naszej kochanej, małej ojczyzny. Doceniam to i za to wam serdecznie dziękuję.
Doceniam jego pracowitość. Moim kandydatem do Rady Powiatu jest Marek Nogajski.
Z Markiem znamy się od wielu lat. Jest koleżeński, uczciwy. Popieram jego kandydaturę w 100%.
Zawsze jest otwarty na innych, nie tworzy sztucznych barier, ma mój głos.
Sytuację wsi zna z własnego doświadczenia. On rozumie nasze problemy, dlatego ma moje zaufanie. Zawalczmy o lepszą przyszłość dla naszych dzieci.
Marek Nogajski jest sumiennym człowiekiem, pracowitym i uczciwym. Oddany na niego głos nie będzie głosem straconym.
Zawsze otwarty dla ludzi, głosuję na Marka Nogajskiego.
Potrzebujemy ludzi kreatywnych i z osiągnięciami. Na karcie do głosowania szukam Marka.
Mam do niego zaufanie. Ma mój głos.
Znam jego poglądy na Zielony Ład. Popiera rolników, leśników i myśliwych. Ma mój głos.
Głosuję na Marka, człowieka spoza układów. Przewietrzmy wreszcie to towarzystwo samorządowe.